Jastrzębiu właściwie można skorzystać ze wszystkich. Maris Jas jest naprawdę spore. Będzie okazja do tego, żeby jeszcze sporo rywalizować. Ucieka już środkiem Cimżar i Rajamaki. Przez tych dwóch zawodników rozegranie. Cimżar, Rajamaki, Rajamaki obok bramki. Kontuzjowanego Andrzeja Raszkę. Odpowiedź z drugiej strony. Krążek już przy parkanach Robina Rama. I Jastrzębianie w odpowiedzi. Mocno odbija Ram. Jeszcze dobitka i znów dobra interwencja. Ładnie wypracował sytuację Starzyńskiemu i gol, czy też poprzeczka. Arbiter wyraźnie. Nie wiem, czy nie będą później tego wideoanalizować. Jeszcze dobitka Lochde. Krężołek. Krężołek. Interweniuje Marek, dobitka. Jedna, druga, trzecia. W stronę Kasperlika jeszcze mocno broni Robin Ram. Przed bramkarza Porcelan, gol! Szwed przymierzył przy słupku. Zasłonięty Dawid Marek nie miał. Rajamaki. Jeszcze Katowiczanie, okazja na strzał, Marek 2-0! Znów nie zdążył odbić tego czeski. Jabornik. Znów też będą mieć swoich przedstawicieli, choć teraz popatrzmy na tę akcję, będzie rzut karny czy kara? Bo tam był... Znów 2 minuty Jastrzębian gry w przewadze mocno i broni Ram. Michalski, Salmi, Starzyński. Z tej tercji już nic więcej nie wyciśniemy. Jeszcze oczywiście wszystko jest możliwe, ale strata do Oświęcimskiej Unii. Było kilka kar w pierwszej tercji. Uderzenie mocno, ale Marek prosto wyprowadził ten atak Francila i szansa na 3-0. Świetnie broni Marek. Jeszcze pusta bramka. Gdzieś tam się zakotłowało. Potworne zamieszanie, ale chyba krążek Kolusz. Jeszcze z bliskiej odległości i poprzeczka ratuje Jastrzębie. Szansa dla Jastrzębskiego Klubu Hokejowego na odrobienie części strat. Będzie wykluczenie, będzie faul. Ale jest gol dla Jastrzębian. No i cieszą się tutaj odrobić te straty, a znów będzie wykluczenie. Jeszcze jedna kara na Jastrzębski Klub. Zrobiło, można poszukać strzału. Turtiainen. Ładne rozciągnięcie akcji, ależ świetnie broni Marek. Powolnym tempem sunie, ale teraz świetne to dogranie, okazja. Broni Ram, będzie znów wykluczenie. Powoduje, że tutaj emocje powinny być do samego końca. Jeszcze szansa, świetnie broni Ram. Makkonen nie wystrzelił. Szansa dla Jastrzębian i Osafov z bliska prosto w Rama. Przeciwników Francila broni Marek.
Przygotowany Francila teraz uderza, ale wysoko nad bramką. Nie, chyba jednak doczekamy do końca tej odsłony, a zatem na tempo i na grę nie możemy narzekać. Ze strony drużyny atakującej wygrał krążek, uderzenie natychmiastowe Francila, dobitka i gol! 3-1. Tracą w ostatnim czasie więcej, ale teraz mogą strzelić, broni to Ram, jeszcze jedna dobitka, jeszcze. Auvinen, Auvinen indywidualnie, Auvinen prosto w rękawice. Kolusz. Znów broni Makkonen, Lahde. Francila, Marek nie obronił tego i jest 4-1. Jakże Starzyński, Starzyński. Grający już w piątkę Jastrzębianie, Rotla. Ładnie to zwiódł, ale krążek losy tego meczu. I jeszcze jedna próba. Tu. A teraz popatrzmy, jak ta akcja Jastrzębian będzie wykończona, Robin Ram. Jeszcze próba Jastrzębskiej. Jainen. Auvinen, jeszcze próba strzału, Ram. Tej rywalizacji syrena już wybrzmi. Katowiczanie sobie gratulują. GKS KTM, GKS Katowice, JKH, GKS Jastrzębie 4-1.